Awe Legiony, sława i chwała, z tej strony Hanzio. Dzisiaj pokażę Wam poradnik, jak zagrać w Need for Speed Worlda. Oczywiście oficjalnie już sobie w niego nie pogramy, iż EA zamknęło serwery w 2012 roku bodajże, ale pokażę Wam poradnik, jak to zrobić. Mianowicie, żeby zagrać, musimy wejść na tą stronę. Link oczywiście wszystkie linki pokażę, znaczy zostawię w opisie. Tak, wchodzimy na tą stronkę, klikamy Download Launcher. Przenosi nas na taką stronę. Pobieramy ten pierwszy plik, który widnieje tutaj. Ja już tego nie będę pobierał, bo mam to pobrane, ale po prostu zapisujecie sobie to gdzieś, wypakowujecie. To się prezentuje następująco już po pobraniu. Będziemy mieć coś takiego, nie? Klikamy Launcher i mamy launchera. Żeby założyć konto, musimy kliknąć tutaj register. A i właśnie, najważniejsze, serwer jaki wybieracie, to weźcie ten pierwszy, World United Official, iż jest najwięcej graczy na nim. Dobra, klikamy tego registera i musimy założyć konto poprzez Discorda. Klikamy to i przenosi nas na Discorda World United. Ja już tego nie będę robił, bo już to mam. Gdzieś to tu mam. O, widzicie? I wtedy robimy sobie hasło do serwera, bo login będziemy mieli ten, znaczy login. Naszym loginem będzie mail, na którym mamy założonego Discorda. No i to wszystko tak w sumie z tego. A właśnie. Polecam Wam zajrzenie na SoundClouda Gradu, iż chłopaki wrzucili kilka kawałków. Link też zostawiam w opisie. No i co? Jeżeli będziecie mieli problemy z instalacją czy coś, zapraszam również na naszego Discorda ekipy Kryzys. Link też jest w opisie. Jak coś, to pomogę. Tylko napiszcie mi na PW czy coś, albo na gadu gadu, obojętnie. A my widzimy się w gierce. Dobra, jesteśmy już po załadowaniu gierki. Jak widzicie, jest full po polsku. Ja na potrzeby materiału stworzę nowy profil.
Ok. Ok. Nazwę się tak, bo nick mój jest zajęty, Hanzio po prostu. Więc bierzemy sobie byle co. Na start mamy dość dużo pieniędzy. Oficjalnie tak to nie wyglądało. Samochodów też jest troszeczkę. No, jest duży wybór, nie? Ogólnie, jeżeli chodzi o furki. Mamy Hummera, Mazdy, Mitsubishi, Nissany. No jest tego troszkę, nie? Wybaczcie za Discorda. Ja sobie wezmę Nissanka. Kupuję ten samochód. Kontynuuj. Dobra, mamy profil. Dodawajcie mnie do znajomych poprzez ten pierwszy profil, jeżeli chcecie. To jest po prostu H4nzi00 albo OO. Nie wiem dokładnie, co tam, chyba jest 00, ale jak nie, to dużo OO, nie? Dobra, wchodzimy. Będziemy mieli chyba wyścig samouczkowy. Tak, dokładnie. Wyścig samouczkowy. No, sterowanko mamy, jak widzicie, WSAD i strzałki. Giereczka działa dość dobrze. Wiadomo, grafikę wszystko sobie możecie pozmieniać w ustawieniach. Zresztą zaraz wam to wszystko pokażę, tylko skończymy ten pierwszy wyścig. Pomimo tego, że jest niby 100 ileś pingu, no nie odczuwa się tego aż tak bardzo. Przynajmniej ja tego nie odczuwam, nie wiem. Może to przez internet, bo w sumie internet mam dość dobry, bo 1 gigabajta. Więc może to przez to, ale no nie wiem.
A samochód jest dość wolny na początku. No ale to początek, nie? To czego można się spodziewać. Kamerę sobie zmieniamy na C. Co prawda ze środka nie ma, ale każdy coś tam do siebie na pewno znajdzie. No i sobie lecimy, nie? Świat gry jest chyba połączeniem Most Wanted z Carbonem, ale nie jestem tego do końca pewny. No widzicie, dostajemy nagrody, jakaś kasa, jakaś reputacja i karty. Jak mamy dużo szczęścia, możemy dostać coś naprawdę fajnego. Dobra, mamy poznawanie świata, dołączenie do wyścigów. Wchodzimy na mapę. Wyścigów mamy trochę dostępnych i samochód mam jeszcze nieulepszony. Ale dobra, mniejsza. Tak. Rozgrywka, wiadomo, możemy mieć skrzynię automatyczną, metryczne, imperialne, uszkodzenia samochodu. I to by było w sumie na tyle. Wiadomo, grafikę sobie możecie ustawić, społeczność możecie sobie też ustawić. Wszystko tutaj jest dobrze. Ale my sobie wejdziemy teraz do kryjówki. No i mamy tuning, nie? Mamy tuning. Możemy sobie umiejętności dodać, ale one są no dość kurwa drogie niektóre. O, widzicie, mamy zwiększenie gotówki. Żeby to wrzucić, wpierdalacie to na samochód po prostu. To jest akurat magazyn, tu mamy sklep, no są jakieś boostery, nie? Na dragi, specjalne, eksploracja, no trochę to kosztuje. No ale okej, nie o to mi chodziło. Żeby zapisać, robimy ukończono tuning, robimy zapisz i mamy już wrzucone boostera, nie? Nie, warsztat części bym chciał, o, widzicie, mamy też pakiety.
No, możemy się tu troszeczkę pobawić, nie? Bo trochę tego jest. Furkę możemy sobie pod siebie zrobić totalnie. Ja sobie wrzucę ten pakiet. Spoilery, maski, rejestrację. Prezentów nie mamy niestety, koła, neony, zawieszenia. No jest tu tego trochę, nie? Naklejki. Jeżeli chodzi o naklejki, no naklejki musimy sobie wszystko chyba samemu porobić, z tego co pamiętam. Także pole do manewru macie. No nie wiem, no dobra, na przykład wezmę sobie ten Need for Speed, wrzucę sobie tu i możemy się tym chyba bawić. Muszę ten czat wypierdolić, bo nic nie widzę. O, i bawimy się przesuwanko, skalowanie. I na przykład widzicie, o, my możemy pierdolnąć coś na byle co, nie? Tak na szybko, żeby tak sobie było po prostu, nie? Kolor. O, no widzicie, jest coś takiego, nie? Ale to mówię, to już każdy pod siebie. Jak tam ktoś sobie robi. Macie pole do manewru naprawdę duże. Zapiszę to sobie. No i oczywiście co, no części też mamy, nie? Silniki, nie silniki. To są głównie pakiety. Żeby coś założyć, o, tu mamy co nam dodaje dany pakiet. Dużo podpowiedzi. I żeby zainstalować część, po prostu ją przeciągamy. I mamy silnik, mamy doładowanie, wrzucamy. No, ogarniecie po prostu to, nie? I wiadomo, zakończ tuning, zapisujemy, wychodzimy z kryjówki, opuszczamy kryjówkę. I jak zauważyliście, niektóre wyścigi mam poblokowane, bo samochód za bardzo ulepszyłem, nie? Teraz, żeby dołączyć, to możemy albo teleportować się, albo po prostu dołączyć. Na razie mam jeden gracz, iż no nie mam ludzi w grupie i teraz się ścigamy z jakimiś typami, nie?
Boostery. Możemy używać myszką, możemy używać... Znaczy ja nie mam chyba boosterów aktualnie żadnych. No i teraz się ścigamy typowo online z jakimiś chłopami, nie? O, widzicie, mamy boostery. No ja samochód mam akurat do dupy, nie? O, i mam nitro. To idzie jakoś zbindować, z tego co pamiętam, żeby nie klikać myszką, ale no, w sumie myszką i tak tu nic nie robimy, to... I booster się ładuje, nie? O, katapulta. Katapulta daje nam przyspieszenie. To po prostu byście musieli poczytać, co... O kurwa, ale zjebałem. O, katapulta mnie przyciąga po prostu do chłopa. No i chuj. I byłem trzeci, nie? I byłem trzeci. No nie najgorzej jak na pierwszy wyścig. Dostajemy mnożniki, kasa. Możemy to zwiększyć za walutę, ale nie wiem, czy ją idzie kupić. No i karta jakaś. O, i power-upa dostaliśmy. No i o, i teraz możemy sobie wyścigi wieloosobowe ogarniać. Robimy na przykład ścigaj się i wtedy automatycznie nam wyszukuje zawodów, które są dostępne. Ale polecam granie z ekipą. Także co, tak wygląda Need for Speed World. Jakby ktoś był zainteresowany, no to zapraszam do wspólnej gry. Wiadomo, im więcej nas, tym weselej. A to teraz będzie na tyle z tego odcinka. A nie, jeszcze... Nie, no w sumie wszystko. No, to będzie wszystko. Także co, dzięki za uwagę i widzimy się w gierce. I może w kolejnym odcinku z Worlda, jak już jakąś ekipę ogarniemy, zobaczymy. Także dzięki za uwagę i do następnego. Elo!